Podchodzisz, rozkładasz yy, szynę. No. Teraz pilotem. Ja pilot chcę nagrać, pokaż mi pilot.
A łapa brudna.
To nic. Tylko palec widać. Mhm. Podnóżek, siedzisko, podłokietniki.
Dupa.
Dokładnie. Zapinasz pas. Musi puścić. Mhm. I teraz guzik. Ok. I do góry wjeżdżasz. Trzymasz do samej góry. Aż się samo zatrzyma. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Dalej nie pojedzie?
Nie, tak się zatrzymało.
U. To obracaj się. To teraz się obracaj.
I obracam się.
Pas i schodzisz. Potem obracasz siedzisko z powrotem i całość składasz, czyli podłokietniki, siedzisko i podnóżek. Dobra, dzięki. Czekaj, czekaj, czekaj. Dobra, dobra.